Cześć, witajcie, z tej strony Gibbon i witam w kolejnym odcinku z Minecraft jeden kropka osiemnaście. Na szybko powiem wam, co się zmieniło. Doszedł mending do kilofa. Zrobiłem sobie jakieś tam mniej więcej enchanty, ponieważ przed chatą stoją mi takie oto ziomki. Ja stwierdziłem, że dzisiaj po prostu walimy ich na głowę, dlatego raz, dwa, dawaj ten najazd, gościu. Niech to się zacznie, widzowie, w końcu, niech to się zacznie. Zaczęli mnie denerwować, siedzą mi pod chatą, krzyczą, ja mówię, nie, tak nie będzie, robię najazd, robię najazd, pokażę im, kto tu rządzi. Villagerów już wcześniej sobie schowałem, więc jesteśmy bezpieczni. To sobie w ogóle nałożymy na tarczę, o tak. I mamy teraz taką tarczę, więc bardzo fajnie. Idę to zanieść do wioski i robimy najazd, widzowie. Robimy rajda, stwierdziłem, że warto zrobić rajda. W ogóle na streamku zrobiliśmy takie ogromne koło, ale trzeba dokończyć. W ogóle tam jest Edek w mojej chacie. To źle świadczy, ale nieważne. Zostawcie szybko łapkę w górę, bo cztery tysiące pięćset łapek równa się kolejny odcinek jutro o czternastej zero zero, a my przechodzimy do rajda, do najazdu. Halo, halo. Zapraszam, kozaki. Mamy bardzo dużo golemów w wiosce. Patrzcie, jeden, drugi, trzeci, czwarty. Tu pewnie gdzieś zaraz znajdę piątego. Więc jest ich naprawdę dużo. Będziemy przy golemach walczyć, bo myślę, że to jest najmądrzejszy pomysł. Za ile się zaczyna najazd? Okej, zaczyna się najazd. Dobra, lecimy z tym koksem. Zapraszam. Tutaj pierwszy golem już się z nimi klepie. Idziemy mu pomóc. Halo. O kurde, Bela. Jest ich całkiem dużo, na spokojnie. Bęk. I teraz wjazd, wjazd, wjazd na pełny. Czemu golem mi nie pomaga? Halo, golem. Dobra. Aha, bo on, on utknął. <gasps> Johnny! O kurde. O kurde, ty, ale mi wjechał. Ale mi wjechał Johnny. Johnny'ego nie możemy lekceważyć, bo może tarczy wyłączyć, więc trzeba tutaj trzymać jednak poziom. Słuchajcie, trzeba trzymać poziom. Zaraz się zaczyna kolejny najazd. <gasps> Jak te wieśniaki chodzą, ty, gościu? On nie znajdzie chaty. Masz przerobane, wariacie. Masz przerobane, było trzeba się chować wtedy, kiedy była na to okazja. O, o. Dobra, jemy, jemy i na spokojnie, jemy i na spokojnie. Jakby tutaj to zrobić. Póki są w wodzie, póki są w wodzie, myślę. Bo w wodzie oni są słabsi. W wodzie oni są słabsi. Johnny, odejdź. Dobrze, zestrefowałem go. Na spokojnie, pięknie i kolejnego. Dobrze, dobrze, wykorzystaliśmy teren, wykorzystaliśmy pięknie teren. Walimy gościa. Nie, Johnny! Johnny, nie. Dobrze, ci to są ezami, oni są łatwi. Na nich tutaj, ich tutaj bez problemu pokonam, tylko ta woda mi lekko przeszkadza. Tarcza. No, no, dawać, dawać. Pięknie. I kolejny zdjęty, jeszcze jeden. Mamy to. Kolejny poziom najazdu zrobiony. Najgorzej, bo się robi noc, jeszcze creepery będą przeszkadzać, dlatego szybko wchodzimy do gostka, uciekaj mi stąd. Prześpimy się i walczymy dalej. Dawaj, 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 wstawaj już, gościu, zaraz będzie kolejny najazd.
A tutaj nikogo nie ma. Dawaj, pakuj się, pakuj się szybko, no. Ty, życie ci niemiłe. Tutaj masz wolną chatę. No dobra, kij z nim. Widzę, że on jest nieogarnięty. Tam jest gościu zamknięty. Dawaj do chaty. Nie, no to jest jakiś samobójca, widzowie. Gdzie jest ten najazd? Okej, tutaj są. Tutaj są świry. Golemy pomagają. Golem padł, ale mu wywalił listwę niezłą. <gasps> Dewastator! O, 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 problemy. Dobra, na spokojnie, na spokojnie, na spokojnie. Może ja wejdę na górę czegoś, czekajcie. Idziemy do golemów, golemy są silni. Co? Ja, ile mam tu golemów? Dawać golemy, pomóżcie mi. Golemy, pomocy, pomocy. Ratunku, bijcie go, ja wam pomogę, ja wam pomogę. Dobrze, wspólnie golemy. Dobrze, pięknie. Dawać kolejnego, byk. <laughs> Ale podanie tutaj zrobił. No, gdzie są kozaki? Tam jest dwóch, tam jest dwóch. Dobra, po prostu biegniemy do golemów. Golemy są kozakami totalnymi. Dawaj, gościu, co tutaj moich wieśniaków straszysz? Ale przyjąłem pięknie tarczę. Bang. Co tu się dzieje? Golem, nie! Golem, ja cię uratuję! Golem, czekaj jeszcze chwila! Już cię ratuję, golem! Nie! Uciekaj, uciekaj stąd. Zaraz się zaczyna kolejny najazd. Biegniemy do golemów. Tutaj jest bardzo dużo golemów. Ja bym chciał, żeby one biegły ze mną. Będziemy strategicznie do tego podchodzić. Po co mamy ryzykować? Jak golemy mogą nam pomóc? Gdzie jest kolejny golem? Halo, panie golemie. O, tam jest ich bardzo dużo. O, o, wiedźmy! Golemy! Pomóżcie mi! Biegną, biegną na wioskę, na spokojnie. One i tak nie mają co bić. Stoimy przy golemach. Hmm, tylko jak je zaciągnąć do przodu? Ja może je przepchnę jakoś. Może je przepchnę. Golemy dawać do przodu. Dawaj tam, pomagaj swoim gościu. Okej, idę z tymi. Będę stał z tymi dwoma. Szkoda, że nie mam sztabek żelaza, to bym je wyleczył. Tam idzie golem walczyć, idę mu pomóc. Golem! I help you! My brother! Dobrze, pięknie, dobra, on robi sam ich wszystkich. Co jest? Ten golem jest totalnym kozakiem. Ty, sam najazd zrobił, co? Ty, a ich nie było więcej? Naprawdę ten jeden golem wywalił całą wioskę solo? Ty jesteś jakimś strongmanem, wariacie. Dzięki wielkie za pomoc, lecimy razem. Razem damy radę. Ja widzę, że ty jesteś jedyny masz jaja w tej drużynie. O, dewastator i z jeźdźcem. Biegniemy tędy, biegniemy tędy. Golemy mi pomagają, ile ich mam tutaj? Na początek dewastator, albo tych łuczników. Łuczników załatwię. Tarcza. Coś mi pękło. Nie, to nie mi. Komuś z nich coś pękło. Ale gites. O, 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 gdzie jest ten golem? Szybko do golemów. Halo, halo, pomocy. Szefie, szefie, pomóż. O, tutaj mam żelazo. Bęk, będę je naprawiał. Będę je naprawiał. Dobrze, dobrze, to działa.
Bęk, jeszcze ci pomogę! O, o. Dobrze. Padł, jeszcze jeden gościu. Naprawimy go, proszę bardzo. Ja je będę naprawiał, to jest bardzo mądra taktyka. Siema gościu, tobie to również naprawię. I jeszcze jeden został. Cyś, cyś, cyś. Mamy to. Kolejny najazd, zaraz zrobimy cały najazd, widzowie, dlatego zostawcie subskrypcję na kanale. Będzie mi bardzo miło, jak zostawicie ten czerwony guzik na dole. Myślę, że taki odcineczek należy się oczywiście subskrypcja i, i łapeczka dla tych golemów, bo to dzięki nim tak sprawnie udaje nam się pokonać najazd. Kolejna fala, kolejna fala biegnie, ten sobie biega, gościu, schowaj się. Kicia, uciekaj stąd. Tego również naprawimy, chodź tutaj. Co oni tak zasuwają? Coś niepoważny, gostek. Bęk. Pokonany. Dobrze, golem nawet te weksy wali na głowę. O, Johnny tutaj. O, co to jakiś Spider-Man? Bęk, bęk, bęk. Pięknie. I teraz obiegamy ich z tyłu. Co jest? trzysta sześćdziesiąt oni walą. Nie, nie, nie. Nie, nie. Dobrze, ja tu mam respa. Ale mi wywalił plombę. Ale mi wywalił plombę, szybko. O, nie, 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 nie. Trzeba ich ograć. Tędy, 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 Gibbon. Dawaj, zakładaj co możesz. Zaraz tam wrócimy. Biegniemy, obiegówka, obiegówka. Dobra, tędy, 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 tędy i szybko do jakiejś chaty. Szybko do chaty. Bęk, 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 dobra, na spokojnie. Ale mi plombę zawalił gościu. Dobra, C dwa, okej, V K. Jest dobrze, jest dobrze, widzowie, jest stabilnie, jest stabilnie, git. Idziemy walić i tak na głowę. Co, kozaczki? Co jest? O, ty masz teraz totem. Ostatni został. <laughs> Hej, naprawdę te golemy robią wszystko za mnie. Proszę, trzymaj. Trzymaj sztabki. Aksolotle, jesteście całe? Dobra, są całe na szczęście. Tutaj Vex zginął. Kolejny najazd przed nami. Naprawię im tą chatę w międzyczasie. Bo to tak szkoda, że ja im zepsułem tutaj chatę. O, w ten sposób. To damy tutaj. I weźmiemy może sobie totem. Nie totem, nam tarcza padła, dlatego tak szybko zginąłem. Okej. Nie miałem tarczy, widzowie. Mam ostatnią sztabkę, trzymaj, wojowniku. Gdzie oni są? Widzicie ich? O, tam daleko są, cały czas z tej samej strony najeżdżają. Trzymamy się golemów, trzymamy się golemów, bo one bardzo ładnie pomagają. Te to tak zasuwają, co jest? Dobrze, golem nam pomaga, golem nam pomaga. Szybko łuczników, on nawet nie zdążył kuszy załadować. Dobra, do golema, do golema, do golema. Golem, osłaniaj. Dawaj, podbijaj gościa. I pomagam. Bęk, bęk. Oj, źle, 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 źle się dzieje. Źle się dzieje. Ucieczka. Musimy coś zjeść. Gdzie mam jedzonko? Tutaj. Kurde, ten golem tam sam walczy. Golemy, pomóżcie mu!
Dobra, ja będę się trzymał obok tych, bo to jest niebezpieczne, to już jest naprawdę niebezpieczne. Musimy współpracować! Avengers! Chodźcie, ej, gdzie są te golemy? No było tu tyle golemów. Tam jest kolejny. Dobra, idziemy sami to ogarnąć. Bo jak nie my, to kto? O, o nie, dewastator! Halo, halo! Ale oni biegają szybko, musimy to sensownie zrobić. Totem! Zebraliśmy totem? Nie wiem, ale lurujemy je. Lurujemy je do golema. Golem, dawaj, pomóż! Ja cię naprawię, gościu, tylko mi pomóż. Dawaj, tutaj, tutaj, tutaj. O, dwa dewastatory! Pomocy, golemy! Muszę za nimi, za nimi być. Za nimi, dawaj, dawaj. O, ucieczka, ucieczka. Dobrze. Nie, nie, źle, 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 ucieczka. Bęk! Nie, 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 już więcej tam nie podchodzę. Dobrze, udało się. Golemy je zniszczyły. Jeszcze parę, jeszcze parę zostało. Mam dwa totemy. Bardzo fajnie. Tam jest kolejny dewastator. Lecimy, lecimy. Czy te małe weksy przypadkiem mi nie pokonują wieśniaków w wiosce? Ja mam nadzieję, że nie. Ona będzie miała truciznę. Lurujemy, lurujemy. O nie, on jeździ na dewastatorze! Ale połączenie! Dobra, spokojnie, spokojnie. Mamy tutaj trzy golemy, mamy trzy golemy. One są po naszej stronie. Szybko. Tędy. Gdzie on zniknął? Ty, to był dewastator z tym. Jest, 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 biegnie do nas. Dawaj, kozaku, zapraszam! Zapraszam! Prosto w pułapkę, jak idiota. To jest debil. O! O nie, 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 jednak nie jest debilem. Ała, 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 trzy serca! Szybko ucieczka. Dawać, dawać, dobrze, dobrze, ja będę biegał, ja po prostu będę biegał, widzowie. O nie, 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 to się źle zapowiada. On mnie goni cały czas, golemy, no! Dawać go, golemy! Nie! Nie! Szybko tędy! No oni mi w ogóle nie pomagają! Są jakieś zepsute, dawaj do mnie, gościu! Nie biegnij za tym weksem! Dobra, jestem wojownikiem. Bęk, oszołomiony. Nie! Odepchnął mnie! Ten jest serio potężny. Bęk! Bęk! Nie! Co on mi walnął za plombę? Jakie to jest potężne! Kurczę, dobrze, że mam tutaj łóżko, bo by było naprawdę ciekawie. Dawać golemy! Walić je na głowę! Ja już idę wam pomóc! Z łapki go! Z łapki! <laughs> Dobrze! Ale mu hita sprzedał. Zaraz ja dostanę jeszcze jednego hita i zginę. Szybko zbieramy kół. Zbieramy kół. Szybko, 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 szybko. Gdzie jest mój hełm? Nie, nie, nie obraniać mnie. Dobrze, dobrze, dobrze. Tu jest mój hełm.
Okej, widzowie, jeszcze troszkę, jeszcze trochę zostało. Bęk, tarcza. Cyś, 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 w ten sposób jedzonko. Jest git, jest git, zaraz się kończy najazd. Tam jeszcze parę potworków zostało. Wex zdjęty, lecimy tam ogarnąć to. Halo, halo. Patrzcie, jak się czai mały skurczybyk i on wyjdzie zaraz za pleców. Niech walnie. No, zapraszam. Kurde, jak to zrobić? Dobra, szybko, szybko po prostu to zrobić. Nie, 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 nie. Okej, okej, cofka, cofka. No spokojnie. Dostał. Dostał, ja też dostałem, ale jest git. Wyszliśmy na plus. Mamy jednego. Robi się noc, więc nie fajnie. Ten ginie sam z siebie. Jeszcze parę mopków. Parę mopków zostało, tylko jest mega dużo tych Johnny i tych Vexów cholernych. Bęk, bęk. Dostał, ucieczka, ucieczka, ucieczka. Dostał, pięknie. Teraz tego Vexa małego, skurczybyka. Co jest? Dobrze, mamy go. Nie! Skąd? Skąd, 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 skąd? Do łóżka, do łóżka, robi się noc. W nocy będzie jeszcze ciężej. Miałem creeper wybuchnie na plecy, to będzie po nas. Chowajcie się, wieśniacy. Nie! Dobrze. Nie, źle, nie przespałem się. Zaraz mnie dojedzie ten mały gówniak. Uda mi się przespać? Dobra, przespaliśmy się. Jeszcze trochę. Tutaj jest Johnny. Na plecach jest ten gówniak. Dawaj, no dawaj, kozaczku. O, o! Jezu, jak z nimi się ciężko bije. Dobra, atakujemy, atakujemy, po prostu atakujemy. Dawajcie tą wiedźmę, oby nam trucizny nie dała. Nie może nam rzucić trucizny. Tutaj jest Johnny, nie! O, dostałem hita za darmo. Dobrze. Dobrze. Jeszcze hit, pięknie. Teraz weksy. Jezu, w nie ciężko trafić. W nie naprawdę ciężko trafić, wiedźma. Patrzcie, na wiedźmę zeskoczymy z góry. Bang! O nie! Poison! Poison, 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 poison. Nie ma żadnej potki, nie. Dostał. Dostał. Jeszcze hit. Pięknie. Teraz tą wiedźmę. Bang, bang, bang. Załatwiona i kolejny najazd. Jest! Udało się! Udało się! Zrobiliśmy najazd, widzowie! Ile mamy totemów? Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć totemów mamy. Nie wiem, jak ja to liczyłem, ale mamy pięć totemów. Idziemy posprawdzić, czy jeszcze nie ma przypadkiem gdzieś totemu. Ła, cały czas mnie bije. Przestań. Trucizna cholerna, przydałoby się... Szkoda, że nie można nabrać sobie mleka do butelki, do buteleczki małej.
Jest tutaj coś? Nie ma tutaj nic. Okej, chyba zebraliśmy wszystkie totemy, jakie leżały na ziemi. Więc bardzo fajnie, udało nam się zrobić najazd. Aksolotle są całe? Tak. Dobrze, aksolotle są całe, więc ja jestem zadowolony. Ja wam raz jeszcze ślicznie dziękuję. Mega fajna walka. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się. Cześć!